Czasem jedno spotkanie może zmienić wszystko. Cztery kobiety, różne miasta, różne historie. Poznały się na moim szkoleniu Kampania Wow i co się połączyło? Wartości, energia, wizja. Po wydarzeniu poleciały razem na mastermind do Dubaju. Nie znały się wcześniej, a zaufały sobie. Wiesz, na moim szkoleniu jest prawdziwa społeczność, która ma te same marzenia. Tworzę przestrzenie nie tylko, aby nauczyć biznesu, ale żeby ludzie mogli się spotkać. Te kobiety przyjęły moje zaproszenie i zostały prelegentkami na mojej najnowszej konferencji online Prosperujący Biznes Online. Opowiedzą, jak wspierać się na konkurencyjnym rynku i rozwijać biznesy w atmosferze współpracy, a nie rywalizacji. Zapraszamy do uczestniczenia w konferencji. Jest dla Ciebie za zero złotych. Kliknij link dookoła tego wideo i zarezerwuj swoje miejsce.